Witejcie, moi kochani. Dzisiej w Pieśniach Cieśli ôstajymy w pieśniach gospodarskich. Pieśniczka bydzie sie nazywała Nie zmoczej grziwy, śpiywała jã Anastazja Stanieczko. Miała wtedy lŏt 82, była z Pawłowic. Pieśniczka ta brzmi fest staro i je jednōm z tych nielicznych ślōnskich pieśniczek, kere sōm w tonacji moll, można pedzieć, że take, wiycie, smutne. Ôpowiada ôna ô kōniu. Ô kōniu, kery pracuje. Zwierzynta przi robocie były zŏwdy fest ważne, a zwłaszcza kōnie były ważne i na polu, i w kopalni. Jak sobie dzisiej myślicie ô kōniach, to take je w ôgōle drogie hobby, można pedzieć, coby jeździć na kōniu, ale kiedyś konie to była czynść życia niemal wszyskich ludzi we wsi, kerzy musieli pracować bez przikłŏd w polu. Ciekawe je tyż to, że kōnie, kere pracowały w kopalni, bardzo czynsto rodziły sie już pod ziymiōm, na kopalni i nigdy niy widziały światła dziynnego. Umicie sie to wyobrazić? Tak że dzisiej śpiywka z dedykacjōm dlŏ tych wszyskich ciynżko pracujōncych kōni, kere czy chciały, czy niy chciały, musiały dlŏ nas robić.
Nie zmoczej grziwy, koniczku siwy, do dōm jadymy, se ôdpocznymy. Ciōngnij, ôciōngnij, nie zapōmnij, że żeś z koryta mioł ôwies żyto. Mosz łojek nowy, młody, dębowy, ciōngnij ciynżko, dowieziesz wszystko. Na, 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 la, la, la.